Antoni Kępiński, Autoportret człowieka, piętnaście, Środowisko społeczne. Każde środowisko jest dobre i złe zarazem. Pomostem łączącym świat zewnętrzny z nami jest symbol, jest znak, który świat otaczający nam daje i który dla nas coś oznacza. Z doświadczeń codziennego życia wiadomo, że są miejsca, w których człowiek czuje się dobrze i do nich ciągnie, a w innych znów czuje się źle i ich unika. Żadne środowisko nie jest tak groźne jak środowisko ludzkie. W nim kryją się zło, okrucieństwo, tendencja do pozbawienia wolności i temu podobne. Człowiek nigdy więc nie może być pewny tego, co ze strony drugiego człowieka go spotka. Żadne środowisko nie jest tak niepewne jak środowisko ludzkie. Trudno wejść w kontakt z otoczeniem, przed którym się ucieka lub które chce się zniszczyć. Człowiek jest na ogół więcej wytrzymały na niekorzystne warunki środowiskowe niż zwierzęta. Niemniej zbytnie zagęszczenie może wpłynąć niekorzystnie na jego zdrowie psychiczne i fizyczne. Człowiek niższy od otoczenia jest zwykle wyprostowany, a wyższy pochylony. Człowiek widziany od dołu staje się wyższy, potężniejszy, mądrzejszy. Wymaga się od niego absolutnej sprawiedliwości, troski i opieki. Znacznie więcej energii trzeba wydatkować, walcząc z otoczeniem lub przed nim uciekając, niż spokojnie do niego się zbliżając w celu zaspokojenia swych podstawowych potrzeb. Zawsze ten, co goni, jest potężniejszy od tego, co ucieka. W każdej socjologii ludzkiej, zwierzęcej, roślinnej problem tworzenia się grupy i granicy między grupami jest zagadnieniem osiowym. W małej grupie społecznej ma się większy stopień swobody niż w dużych grupach. Zawsze trzeba płacić frycowe, wchodząc w nową grupę społeczną. To, co jest możliwe do osiągnięcia w pełnym zespoleniu z grupą społeczną i jej wodzem, jest przeważnie niemożliwe dla pojedynczego człowieka. Najwięcej konfliktów ze środowiskiem społecznym powstaje na tle władzy i osądzania.
Nie zawsze ten, kto ma wysoką pozycję społeczną, jest rzeczywiście społeczeństwu potrzebny. Ludzie owładnięci tą samą ideą stają się do siebie bliźniaczo podobni. Człowiek szuka wsparcia swych bliźnich przede wszystkim w tych sytuacjach, w których sam czuje się niepewny. Z obawy przed potępieniem czy ośmieszeniem człowiek naraża się na śmierć, jak na przykład w czasie wojny, a wykluczony ze swej grupy społecznej nieraz odbiera sobie życie. Na ogół nie uzmysławiamy sobie w pełni, od ilu ludzi zależny jest zwykły dzień naszego życia i czym grozi przerwanie łańcucha wzajemnych usług. Człowiek nie toleruje wokół siebie nieznanego. Maska odgrywa rolę zwierciadła społecznego. Tak ważne w naszej cywilizacji powściąganie reakcji emocjonalnych, noszenie maski w kontaktach społecznych przynosi w ostateczności ujemne skutki. Należy zwalczyć w sobie normalną reakcję zdumienia, potępienia czy ośmieszenia, jaką wywołuje zetknięcie się z przekonaniami odbiegającymi od ogólnie przyjętych.